Hej kochani, witam Was bardzo cieplutko na kanale Doriska90 w kolejnym filmie ze zdrapkami. Dzisiaj przychodzę do Was po kilkudniowej przerwie, chyba w sumie 3 dni nie nagrywałam, a to z tego względu, że w moim mieszkaniu pod podłogą pękła rura i po prostu 3 dni od samego rana do godziny 15, czyli do tej godziny, od której wychodzę do pracy, cały czas mi coś tam wiercą, wybijają, wycinają, także no w sumie nie miałam nawet możliwości nagrać. Później jak wracam, to już jest późno i dość ciemno, więc teraz akurat jeden pan się z drugim zmienił, mam chwilę czasu, więc szybciutko dla Was nagrywam odcinek, aby on się jutro pewnie rano pojawił. No i dzisiaj przychodzę do Was, tak jak poprzednio, z niemieckimi zdrapkami. I tutaj w sumie wybrałam zdrapki, o które mnie tam prosiliście w komentarzach. W sumie ja Wam zadałam pytanie, jakie byście chcieli zobaczyć. No i te, które najczęściej się pojawiały, ja wybrałam. No i dzisiaj z nimi do Was przychodzę. Jako pierwsza będzie Rubel Los za 1 euro, Minnie Mouse również za 1 euro i ostatnia za Euraska mamy Glücksschwein, czyli naszą szczęśliwą świnkę. Często się pytacie również o zdrapki, które się bardzo często u mnie pojawiają, czyli Das Gute Laune Los za 2 euro i Lucky Bonus za 3 euro. To kochani, wszystkie zdrapki, które dzisiaj dla Was przygotowałam. Jeśli jesteście ciekawi, czy szczęście dzisiaj mi dopisze, czy uda mi się cokolwiek wygrać, odcinek będzie tak samo emocjonujący jak poprzednio, to bardzo serdecznie zapraszam Was do mojego stołu i niebawem się wszyscy o tym przekonamy. Zacznijmy sobie może, kochani, od Minnie Mouse. Tak samo właśnie chciałam powiedzieć o pozdrowieniach. One pewnie się ukażą troszeczkę z opóźnieniem, gdyż wiecie, ja na razie nie mogę nagrać żadnego filmu. Nie dość, że pełno ludzi mi się kręci po domu, to jeszcze cały czas mi tutaj wiercą i jest bardzo głośno. Mamy diament. Tutaj muszę mieć 3 takie same symbole. Jest i drugi diament. Czy będzie trzeci? Tak, jest trzeci diament, więc jak widzicie, kochani, znowu szczęśliwa zdrapka do nas trafiła. Wygrana jest tutaj ukryta pod główką tej myszki. Zostawimy sobie na koniec, aby było ciekawiej. A teraz może przejdźmy do zdrapki za 2 euro, czyli Das Gute Laune Los. No i tutaj musimy znaleźć buźkę, aby wygrać przypisaną do niej wygraną. Pierwszy symbol mamy lew za 20 euro. Drugi symbol mamy królika za 15 euro. Małpa za 10 tysięcy. Pferd, znaczy koń również za 10 tysięcy. No, fokus, gdzie ty jesteś? Jest. Połowa zdrapki za nami, lecimy dalej. Mamy owcę za 40 euro.
Kotka za 4 euro. No i dwa ostatnie symbole nam tutaj zostały. Co my tutaj mamy? Kaczka za tysiaka, no i niestety koza za 100 euro, więc tutaj niestety, kochani, się nie udało. Jedną zdrapkę mamy na kupce z wygranymi, drugą na kupce z przegranymi, a teraz może przejdźmy do Glücksschwein. No i tutaj zasady te same, musimy znaleźć trzy takie same kwoty. Więc co, lecimy. Dyszka, 2 euro i stówka, więc na razie wszystkie inne. Druga linia, stówka, 10 euro, czyli mamy dwa razy po 100 i dwa razy po 10, więc szansa tutaj na wygraną jest. I jedyneczka. No i ostatnia linia, czy uda nam się coś tutaj wygrać? Dwójka, no drugi raz niestety, 3000, no i mam nadzieję, że no niestety tutaj się... A nie, zobaczcie, mamy 2, 2 i 2, więc w tej zdrapeczce 2 euro do nas trafiło, więc bardzo fajnie. Kolejna wygrana w dzisiejszym odcinku. Tutaj już wiemy, ile wygraliśmy, bo tutaj nie mogłam zostawić wygranej na koniec. Więc wiemy, że 2 euro na pewno mamy. W sumie można powiedzieć, że na pewno mamy 3, no bo w Mini Mouse najniższa wygrana to 1 euro. A teraz przejdźmy do Lucky Bonus za 3 euro, czyli w dzisiejszym odcinku to jest nasza najdroższa zdrapka. No i tutaj tak samo musimy znaleźć w jednej linii trzy takie same symbole. Może zacznijmy od bonusu, bo tutaj jeszcze nam się nigdy nie udało wygrać. Tutaj trzeba znaleźć zdrapkę, aby wygrać zdrapkę, gwiazdkę, aby wygrać 10 euro, a nam się zawsze trafia księżyc i pewnie będzie teraz tak samo. No, jak widzicie, chyba tutaj w tym bonusie jeszcze nigdy nie było żadnej wygranej. No i lecimy. Koniczyna, podkowa, serce, druga koniczyna i czy będzie trzecia, która by nam dała stówę? No niestety nie. Więc przejdźmy do rundy numer 2. Korona, garniec, biedronka, biedronka. No i czy będzie trzecia? No niestety koniczynka, więc tutaj się też nie udało. Przejdźmy do gry numer 3. Serduszko, tęcza, tęcza, serduszko. No i czy pojawi nam się serduszko albo tęcza? Niestety koniczyna, więc tutaj się nie udało. Połowa zdrapki za nami, lecimy dalej. Mamy tęczę, serce, tęczę, diament i niestety biedronkę. Więc po raz kolejny nic. Przedostatnia gra, biedronka, garnek, diament, garnek i siódemka, więc tutaj również się nic nie udało. No i ostatnia szansa w tej grze.
Diament, diament, siódemka, tęcza i niestety siódemka, więc jak widzicie, kochani, niestety tutaj się nie udało nic wygrać. Zdrapka za 3 euro wędruje do śmietnika, czyli jak widzicie, na razie dzisiaj, w dniu dzisiejszym te tańsze zdrapki lepsze wygrane, te tańsze zdrapki dają nam wygrane, a te droższe niestety nie. No i została nam ostatnia zdrapka Rubel Los. No i tutaj tak samo musimy znaleźć trzy takie same kwoty, aby wygrać tę kwotę, więc lecimy. Euro. Tutaj nic nie ma. 40. Dycha. Kolejna dyszka. O, nie wierzę, zobaczcie. Nie wierzę. Po raz kolejny w malutkiej zdrapce za 1 euro udało mi się wygrać dyszkę. No niemożliwe. Po prostu niemożliwe. Ta jedna zdrapka dzisiaj nam praktycznie dwukrotnie zwróciła nasz dzisiejszy wkład. 10 euro tutaj w tej małej zdraperce do nas trafiło. Razem tutaj z Glücksschwein już mamy 12 euro. No i sprawdźmy tutaj jeszcze wygraną w naszym Mini Mouse. Ile tutaj udało nam się wygrać. A tutaj mamy 1 euro. Także widzicie, kochani, w dniu dzisiejszym udało nam się wygrać w tych malutkich zdrapkach po 1 euro 13 euro, więc bardzo fajnie. Ostatnio szczęście nam dopisuje, spore wygrane nam się tutaj trafiają. A Wam, kochani, jeśli odcinek się podobał, zostawcie standardowo kciuka w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco z wszystkimi moimi filmami, zasubskrybujcie mój kanał. No i wtedy traficie do mojej youtuberkowej rodzinki. A ja tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkim miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!